Siemanko, z tej strony LamBAZZ i
Władek.
tak jak widzicie, jesteśmy w Minecrafcie. Ja y, mówiłem wam, znaczy no, no, mam katar trochę i tak możecie mnie słyszeć inaczej trochę, no inny mam głos pewnie.
Raczej kat katar pijacki.
Nie, katar, katar. Y, możecie, no dobra, mniejsza z tym głosem. Dałem wam informację, że filmików z L S A nie będzie przez półtora tygodnia, bo nie będzie. No, żadnych filmików nie będzie przez półtora tygodnia. No, dwa. Bo dwa mi już się udało wcześniej nagrać. Które tam już ustawiłem na jakiś czas, które się dodadzą same tam na YouTube. Yy, Po prostu no, mam takie ważne sprawy do załatwienia. No. Nie wiem, może niektórzy zrozumieją, że nie mogę nagrywać, może niektórzy nie. Ale mam nadzieję, że zostaniecie tutaj ze mną na tym kanale i, i dalej będziemy, dalej będziemy się bawić, nagrywać i, i, i dalej, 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 i dalej. Dobra. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że ostatnio, jak wiecie, stworzyliśmy z Władkiem serwer do Minecrafta, na którym mogliście z nami sobie pograć. Tak. Ale stwierdziliśmy, że yy, może warto by było zrobić coś bardziej profesjonalnego. To jeszcze jest oczywiście, jak tu widzicie, nieskończone. Yy, Ja tu będę ulepszał cały czas. Mam yy, dużo, dużo, dużo pomysłów. Jak tylko mi czas pozwoli, to tutaj będę ulepszał tą mapkę. Nie jest duża, ale już pozwala, yy, pozwala wam. Chodź Władek może tutaj.
Już idę.
Na, na spawnie powiemy co i jak to później. Jak już zacząłem ten wątek, to dokończymy. Jak widzicie, wyznaczyliśmy działki, na których możecie budować swoje, swoje, swoje budowy, no po prostu swoje mieszkanie, w którym będziecie mieszkać u nas na serwerze. Tak, każdy dostanie kuboida, nikt nie, nie rozwali waszej budowli. Wy będziecie jedynie mogli edytować tą budowlę, więc nie martwcie się o to. Zrobimy też coś takiego, że w obrębie tej, tej, tego spawnu, tych działek i, i naszego zamku i, i tych innych atrakcji, które będą za jakiś czas, bo będzie arena budowana i tak dalej. Arena oczywiście. No gildię też postaramy się tutaj wgrać, jakiś plugin na gildię.
Tak więc atrakcji będzie sporo. Będziecie mogli się tutaj bawić fajnie, wszystko. Więc na czym ja skończyłem? A, że nikt tutaj wam nie rozwali waszej budowli, bo zrobimy tutaj kuboidy i tak dalej dla was. Także kto będzie nowy, to no tu jest dwadzieścia na dwadzieścia dla y, graczy, którzy chcą po prostu tak z darmo sobie pograć, po, popykać i tak dalej. No jest sporo takich działek. Yy, działki, kurde, większe troszeczkę tutaj macie. Yy, niedokończone, jak widzicie. Możecie kupić za S M S a. Yy, kwota będzie podana pewnie w opisie. Yy, tu, a tutaj, tutaj macie już miejsce na, na, na swoją własną willę. Zobaczcie, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt macie, no jak na razie dwie takie sztuki zajebiste, żeby willę wybudować. Z tego co wiem, to jedenaście pięćdziesiąt kosztuje S M S na taką willę.
jedenaście pięćdziesiąt będzie kosztował na te trzydzieści na trzydzieści chyba, ta?
Tutaj na to?
Tak.
E, no kurde, no to a na to?
To zobaczymy. Około piętnaście złotych chyba. Trzeba jakoś serwer utrzymać, nie?
Tak, trzeba, yy, nie no, my dopiero zaczęliśmy i trzeba to rozruszać, yy, ale to, że jak wy, wy tu wybudujecie u siebie, że, że, że ktoś wam zniszczy, to to się nie martwcie, bo tu wszystko yy, będzie zabezpieczone kuboidem, więc tu to jest wasza działka, wy robicie co chcecie. Yy, co dalej jeszcze? Tutaj też jest, yy, tu no w pobliżu tej właśnie naszej działki, tutaj naszych działek, naszego terenu będzie kuboid, no po prostu, bo, bo serwer będzie, będzie się pewnie powiększał z czasem i chcemy sobie tutaj zostawić miejsce na rozbudowę tego serwera. Dalej, za jakiś tam czas, no nie wiem ile tych kratek, no sporo kratek, będziecie mieli po prostu możliwość kopania, zbierania drewna. Wszystko będzie w warpach, do których przejdziemy teraz na spawnie. To jeszcze się ogarnie, poustawia warp do, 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 do kopalni, do, do lasu i tak dalej, i tak dalej, do działek i tak dalej. Spawn, ten, kurde, jak to się mówiło, no, motherfucker. Do, no, znaczy no, jak to się mówi?
Ale co?
Władek, pomóż mi, bo słuchasz mnie, słuchasz, jak to się mówiło?
Do netheru.
E,
Yy,
teleport?
teleporty będą, tak. Warpy tak zwane. Do działek, do, do kopalni, do, do lasu i tak dalej, i tak dalej. Tak, tu możecie poczytać sobie na serwerze takie główne informacje, które macie na tabliczkach. Ja tu nie będę wam czytał. Jak wejdziecie, jak wejdziecie na serwer, to sobie poczytacie.
Ja już pokazywałem.
No, no, oczywiście zachęcam do poczytania, bo tutaj są ważne, najważniejsze informacje. Oczywiście te informacje mogą ulec zmianie i pewnie ulegną zmianie i będą dodawane nowe informacje. Tak więc warto od czasu do czasu sobie zajrzeć, poczytać tutaj. Na spawnie to wszystko będzie, nigdzie indziej. Nie będziemy tutaj już wam dupki, że tak powiem, zawracać innymi, innymi miejscami, bo, bo, bo wiecie, bo Minecraft to jest Minecraft.
Ja jeszcze chciałbym dodać.
Tutaj można robić co się chce. No i tutaj jak się spawnujecie, no to tu macie najważniejsze informacje zawarte, więc tutaj wszystko najwyżej się dobuduje ścianki jakieś. Tu wszystko będziecie mieli jakieś informacje najnowsze, najciekawsze. Wszystko, wszystko tutaj będzie, więc nie martwcie się, nie zgubicie się chyba na serwerze. No, na razie na pewno się nie zgubicie. Dobra, Władek, co tam chciałeś powiedzieć?
E, każdy, kto wykupi działkę, otrzyma na cztery dni game moda, w którym będzie mógł sobie użyć e, wszystkich item do wybudowy,
Wszystkie, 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 wszystkie.
e, do wybudowy własnego budynku.
Tak, i nawet będzie można prosić admina e, o pomoc.
Ale niestety nie, e, nie, nie dostaniecie kilofów, po, potem po upływie czasu zbroi takie tam e, po prostu zosta zostanie wam e, zabrana. Także jeszcze chciałbym
Tak, e, jedynie możecie dostać e, żelazny sprzęt. Żadnych diamentów. Diamenty musicie sobie po prostu sami zdobyć. E, żelazo, no to wiadomo, bardzo szybko zdobędziecie na pewno, więc żelazny, żelazny kilof, żelazna siekiera. E, no łopata też żelazna, dobra. Ale zbroi? Nie, już nie.
Jeszcze chciałbym dodać, że tutaj e, ta mini willa jest na sprzedanie, ta co ja <laughs> wybudowałem.
Tak, tutaj.
No, e, ta moja.
Tak, e, i tu kratki też zostają policzone. E, według kratek to też będzie liczone.
Nie, niestety nie jest e, urządzona jeszcze, bo mi się nie chce jej robić, ale...
Ale e, tu macie jeden dom, który, którego nie musicie już sami budować, jak, jak, jak jesteście leniami, to możecie sobie po prostu kupić. Kuboida sobie wam damy i już wam tego nikt nie zniszczy. Będziecie sobie tu mieszkać, ulepszać, jak będziecie tego chcieli.
No, Kuboid już jest.
No jest, nikt tego nie może niszczyć. No dobra, może ja. O, przepraszam.
Te, teraz jeszcze jedne chciałbym pokazać.
Ale czekaj, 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 czekaj.
Down, wy, wysuwany stół.
Poczekaj, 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 bo ja to muszę naprawić.
A, to jest... Yy, to są deski. A, to są deski i ten. Dobra, już. Nie, bo ja chciałem pokazać, że nikt nie może niszczyć, ale zapomniałem, że opy mogą niszczyć.
Mhm.
Dobra. Tutaj sobie zrobicie w środku co chcecie, więc jak ktoś jest, nie wiem, leniem, że tak powiem, i nie chce mu się budować swojej własnej chałupki, że tak powiem, to może sobie tutaj kupić
Tak.
za S M S-ka. S M S-ki oczywiście wszystkie są przeznaczone na utrzymanie tego naszego serwera.
Ewentualnie nawet na powiększenie, jeż- jeżeli...
<sighs>
Yy,
Utrzymanie i na pewno na rozbudowę, bo chcemy, żeby było was jak najwięcej. Wiem, że sporo jest ludzi z naszych widzów tutaj, którzy chcą grać. No nie wiem, no my też nie możemy tak, no cztery sloty, cztery sloty da, dało radę, ale widzi, widzieliśmy, że, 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 no, że chcecie wchodzić tutaj na ten serwer, że, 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 że chcecie z nami grać. Yy, no my będziemy też starali się często być, bywać na, tych, na, na tym serwerze i tu z wami grać. Yy, no i, i, i tak, i zauważyliśmy, że, że, że często, że, że wbijacie, że chcecie tutaj pograć sobie z nami. Więc no dobra, powiększyliśmy, dziesięć slotów jest, tak?
tak.
Yy, I jak w miarę, w miarę czasu, możliwości, jak będziecie chcieli powiększyć, jak będziecie pomagać w serwerze, no to, to powiększymy, powiększymy, yy, ale to wiecie, wiecie, chodzi o, o kasę, tak.
Pieniądze. Ja, ja też... Ja, ja też nie mogę ciągle sam opłacać, wystarczy, że teraz znowu dwadzieścia pięć złotych sam wydałem.
Tak, jak, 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 jak wiecie, jak yy, zbierzemy się w kupę i każdy dołoży po troszku, bo nie trzeba jedenaście płacić, tak jak tam Władek w filmiku wam pokazał, bo można też mniejsze kwoty dodawać. Yy, także ile, tyle co łaska. I, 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 i stworzymy zajebisty serwer. Będziecie mogli sobie budować co chcecie. Zobaczymy waszą kreatywność. Pokażemy to na YouTube, bo będziemy nagrywać na pewno na tym serwerze. Yy, Pewnie wystąpicie w niejednym odcinku. Także macie no, sporo plusów. No bo nie dość, że pokażemy waszą zajebistą budowlę. Mam nadzieję, że zajebistą <laughs> budowlę. Nie, bo lubię oglądać takie fajne budowle. Sam lubię też budować. Przyznam się.
I, i no będziemy kręcić filmy na tym serwerze, będziemy pokazywać y, najciekawsze budowle, będziemy opowiadać o nich, y, no i będziemy oczywiście przedstawiać autorów. No i tych autorów będziemy polecać, polecać w linku pod filmikiem, więc no warto, warto myślę. Tak więc jak chcecie pomóc, jak chcecie się bawić razem z nami, możecie pomóc, wspomóc nas, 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 no nas, po prostu nas, no bo, no bo jesteśmy, no nas, no, nie nas, wiesz, pasuje mi słowo nas, ponieważ ja, ja się tutaj bardziej tak z naszymi widzami tak jakby yy, stałem się na równi po prostu, na tym samym poziomie.
Raczej serwer.
O. Nie ma lepszych, nie ma gorszych. Wszyscy są na tym samym poziomie, więc
Jeszcze chciałbym też dodać dla upierdliwych, tak jak dzisiaj mieliśmy do czynienia z jednym takim. No wiesz, o kogo się rozchodzi.
no, Władek zawsze musi zepsuć humor, tak, no ale posłuchajcie jego.
Eee, tak, e, dzisiaj mieliśmy okazję posłuchać, raczej e, się pośmiać z tekstów. E, przez cały dzień ja dostawałem wiadomości, czy koleś e, może dostać opa, inaczej e, administratora tutaj z nami.
Nie tylko ty.
Ja niestety go nie znam, no to nie dam i nie daję byle komu, jedynie zaufanemu.
Ja już nie znam.
Wystarczy, że do mnie, do Damiana pisał <laughs> cały dzień. E, pisał, że niby jest admi- administratorem na innych serwerach, ale nie chce mi się trochę wierzyć.
No, no, można też o takich, takich rzeczach wspomnieć.
E, teraz e, trzeba rygor. Jeżeli ktoś będzie prosił na prywata, albo tam coś e, próbował e, jakoś admina do, dostać, nie.
No to grzecznie odpowiemy, że nie, nie potrzebujemy.
Powiem, odpowiem grzecznie nie o, oraz ban poleci.
Drugi raz kick, trzeci raz ban.
I to ban na e, I P, a nie na nick jedynie.
Nie, no bo po co, po co? No, ludzie, no przecież raz wystarczy, drugi raz, rozumiem.
A on kuźwa...
Kika dostaniecie, no to nic się nie stanie, ale dziesięć razy to samo pisać, cały dzień pisać, no, no ale dobra.
A, a, a on kurde cały, cały dzień.
E, nie, humor popsuliśmy wam, dobra, nieważne. Ale to Władek jak zawsze. E, e, plugin na gate. Jest?
E, nie ma.
No dobra, to trzeba będzie wgrać. Plugin na gate'a. Yy, jak chcecie.
Jeszcze, jeszcze chciałbym dodać też na temat L S-a. <laughs> Dużo, dużo ludzi się mnie pyta, kiedy będzie nowa, nowy odcinek Let's Playa.
O.
Odpowiada, odpowie, odpowiadam, że nie wiem.
No dobra, to ja wam odpowiem za Władka.
U Władka i u mnie będzie w ten sam dzień. Dzisiaj jest który? Pierwszy?
E, pierwszego grudnia.
Pierwszy, więc będzie piątego lub szóstego. Na sto procent.
Ewentualnie szybciej.
Na sto procent. Szybciej na pewno nie. Chyba że Władek z, z kimś innym nagra, bo ja wcześniej nie dam rady.
Mieliśmy e, wczoraj nagrać, ale...
Tak, ale nie, nie dam rady. Nie mamy jeszcze modów. Władek tam skompletujesz, wyślesz, ja to pobiorę, ale wcześniej na pewno nie dam rady. Piąty, szósty yy, grudzień.
Tak, tylko pochwal się, o której godzinie teraz nagrywamy. <laughs>
Które... Nie, no tu, tu się nie ma czym chwalić, bo tu jest piąta pewnie rano gdzieś, czy czwarta.
E, za dwadzieścia pięć piąta.
No. Dobra, to nie mniejsza z tym, ale jak chodzi o L S, to naprawdę piąty, szósty wcześniej nie będę miał czasu na pewno, na stówę. Po prostu nie będę miał czasu, nawet... No dobra, dzisiaj się prześpię, wyśpię, wstanę i, i nie wiem, czy ja tu coś, cokolwiek zrobię na tym serwerze, bo, bo, no bo już właściwie nie będę miał czasu. W sumie już mi się kończy czas i, i będę spadał yy, z domku i już mnie nie będzie. Więc yy, a w tym przenośnym komputerku na laptopku yy, nie mam tyle gier, co mam na tym swoim i, i, i ten. Co ty robisz? Komendę użyj.
E, tam wolę stare metody.
E, a komendą pyk, pyk i już masz. I ten. I, i wiecie. No i no każdy ma swoje życie, prawda? Każdy ma problemy i no nie wiem, myślę, że zrozumiecie to. Ale film, filmiki będą.
Gorzej jak nie.
Chyba że wyjdzie jak wyjdzie i... A, zresztą zobaczycie. Dobra. Ja bym miał na tyle do was.
Ja też.
Władek, czy chcesz coś dodać?
Nic dodać, nic ująć.
No chyba wszystko powiedzieliśmy.
<laughs> Idziemy spać i tyle.
Tak, idziemy spać, wy też. Nie, wy pewnie wstaliście i oglądacie nas. <laughs> Dobra.
Na pewno.
Yy, dobra. Trzymajcie się, hejos. Do usłyszonka.
Na razie.